Cześć wszystkim, z wami Minoux, a to jest kolejny tutorial na moim kanale. I tym razem mamy to, doczekaliśmy się spolszczenia z Life is Strange dwa, um, na które rzeczywiście musieliśmy poczekać kilka dobrych lat, ale powstało. Z strony tutaj macie twórców na ekranie, ktoś się zajmował tym spolszczeniem. E, to są oryginalni twórcy, ja tego nie robiłem, ja tylko nagrywam tutorial dla was, żeby wam łatwiej było ogarnąć co i jak. Także co? Yy, po pierwsze, trzeba mieć grę z oficjalnej jakiejś strony typu Steam i tak dalej, żebyśmy po prostu mieli dostęp do pełnej gry. Dobra, zacznijmy od tego, żeby odpalić grę jeszcze przed pobraniem spolszczenia, tak aby na pewno wszystkie pliki się pobrały bezproblemowo i żebyśmy mogli zaczynać działać na tym. Po drugie, zapraszam was do linku w opisie do Mediafire, tam macie instalator do Lisa, proszę, wejdźcie tam, pobierzcie to i tak dalej. Kiedy już macie instalator pobrany, to musicie po prostu go odpalić. I musicie przejść przez całą instalację, to nie powinno być jakieś bardzo skomplikowane, przechodzimy przez nią jak przez każdą inną. W momencie, kiedy już to mamy gotowe, to możemy odpalić grę. I tym razem gra nie odpala się w języku polskim automatycznie, tylko musimy w opcjach sobie sami zaznaczyć język polski. I pff, to tyle. Gra powinna już śmigać w języku polskim. Jeśli macie jakieś ale lub coś nie działa, to zapraszam do komentarzy, możecie napisać, ja spróbuję wam pomóc jak mogę, ewentualnie odeślę was na serwer, z którego po prostu mam to spolszczenie i możecie tam się odesłać do oryginalnych twórców. Także co, dzięki za oglądanie i cześć!